Cześć, jestem Krystian, a to filmik, który pokazuje moją przemianę. Witam wszystkich, mam na imię Krystian, mam 26 lat, przygodę z dietą zacząłem, jak dobrze pamiętam, 22 kwietnia. Miesiąc później otworzyli siłownię, pomyślałem, że spróbuję swoich sił. Nie podobał mi się mój wygląd, byłem dość gruby, nawet bym powiedział, że przesadnie gruby. Moja twarz była okrągła jak piłka, a brzuch? Sami zobaczcie na zdjęciu. Decyzja o mojej przemianie była dość szybka. Jestem osobą, która gdy coś postanowi, od razu zabiera się do roboty. Na samym początku spróbowałem sam swoich sił z dietą. Czytałem artykuły, ale brakowało mi czegoś. Zacząłem się zastanawiać, czy wszystko co robię, robię dobrze. Znalazłem chłopaków z Smart Muscle, Kamila i Krystiana, i postanowiłem się do nich odezwać. I tak się zaczęło. Pierwsze treningi odbyły się pod okiem Krystiana, ocenił poprawność ćwiczeń, nauczył techniki i pomógł się zaklimatyzować. Cotygodniowe raporty oceniali moją pracę na podstawie pomiarów oraz zdjęć. Gdy zaobserwowałem pierwsze efekty, było to po upływie około gdzieś 4 tygodni, zaczęło mi się to podobać. Dieta była dobrze dobrana, a po 3 miesiącach były już widoczne spore efekty. Tutaj macie zdjęcie.
Oczywiście podstawą przemiany Krystiana był trening siłowy, bo trening siłowy powoduje największą ilość spalanych kalorii, a także dzięki treningowi siłowemu nasz mięsień cały czas dostaje bodziec, cały czas wie, że musi wykonywać ciężką pracę i dzięki temu unikamy zjawisku spalania tkanki mięśniowej.
Teraz skupiamy się na budowaniu masy mięśniowej, powoli, bez pośpiechu, by nie załapać za dużo tłuszczyku. Dzięki siłowni stałem się bardziej pewny siebie, codzienne obowiązki nie sprawiają mi tyle trudności. Mam większą ochotę na wyjście ze znajomymi na basen, gdzie wcześniej nie chciałem się udawać przez moją nadwagę. Cieszę się, że zacząłem przygodę z siłownią, to naprawdę nic trudnego znaleźć to półtorej godzinki na trening 3 razy w tygodniu. Dzięki chłopaki za pomoc i liczę na dalsze fajne efekty.
Od samego początku z dietą u Krystiana nie było żadnego problemu. Dostał od nas wyliczone makroskładniki, kalorie, proponowane produkty oraz przykładowe posiłki w taki sposób, aby mógł się na nich wzorować oraz sam sobie komponować plan żywieniowy. Pomogliśmy mu również w liczeniu kalorii, tak aby mógł sobie wychodzić poza te schematy. Oczywiście wszystko nam wysyłał, my to akceptowaliśmy bądź nie.
I w taki sposób sobie działaliśmy. Myślę, że dzięki temu z jego dietą nie było żadnego problemu i była ona dużo bardziej wartościowa i bogatsza w produkty niż dieta przeciętnego Kowalskiego lub Krystiana przed wejściem w współpracę z nami.
Krystian nie musiał dostosować się do diety, on po prostu dzięki naszym wytycznym dostosował dietę do siebie i proces przebiegał w następujący sposób. Wyznaczyliśmy jego punkt zero kaloryczny i na samym początku zrobiliśmy delikatny deficyt. Nie robiliśmy ogromnych cięć, jeśli chodzi o kalorykę, bo nie jest to wskazane. Wolimy obcinać i preferujemy obcinać kalorie w sposób kontrolowany, powolny. Dzięki temu organizm cały czas ma pogłębiany deficyt, tkanka tłuszczowa ucieka w dół, a jednak masa mięśniowa w połączeniu z dobrym treningiem siłowym cały czas utrzymuje się na niemalże niezmiennym poziomie.
Ponadto uważamy, że lepiej więcej jeść, dostarczać witamin, makro, mikroelementów, a deficyt kaloryczny, o ile się jak najbardziej da, generować aktywnością fizyczną.
I to właśnie lubię w treningach. Pokonywanie swoich słabości. I lubię to, co kocham. Kurde, nie lubię! Kurde! Lubię to, co kocham.
Długo się nagrało.
Znaczy nie, wiesz, teraz robimy coś takiego, że spuścisz się.
No. No.
Ja pierdolę.